Atopowe zapalenie skóry u malucha. Opowiem Wam dzisiaj, co stosujemy i jak to w ogóle u nas wygląda. My ten problem niestety mamy od samego początku, więc naprawdę przetestowaliśmy mnóstwo różnych kosmetyków, emolientów, maści, kremów, wszystkiego. I na tamten moment najlepiej sprawdziła nam się linia Emotopic. Używaliśmy takiego balsamu w piance. I ja go naprawdę bardzo lubię, bo on jest delikatny, on nie jest tłusty, bardzo szybko się wchłania, więc naprawdę jest to super opcja. Do buźki używaliśmy takiego kremiku, również z Emotopic, i do kąpieli używaliśmy, a właściwie nadal używamy żelu, który niestety mi się skończył, i emulsji, którą właśnie mamy w zamian za żel. Ten moment zmieniło się tyle, że te zmiany się zaostrzyły, więc musieliśmy się udać do lekarza i dostaliśmy dla małego leki, więc on na ten moment jest na lekach, plus zamiast tej pianki z Emotopiku zmieniliśmy na Lipikar. My używaliśmy Lipikaru od samego początku, bo to w ogóle był mój pierwszy strzał, bo ja sama choruję na atopowe zapalenie skóry i on się u mnie sprawdzał cudownie, więc byłam przekonana, że jeżeli u mnie on się sprawdza, no to u mojego dziecka też się sprawdzi. Niestety tak nie było i byłam bardzo zawiedziona. Natomiast teraz, kiedy dostaliśmy leki od lekarza, lekarz kazał zamienić z powrotem na Lipikar. I powiem Wam szczerze, że Lipikar w połączeniu z lekami zdziałał cuda. Naprawdę te zaognienia są mniejsze, one schodzą, pojawiają się nowe, wiadomo, no tak to niestety działa, ale efekty tego plus leki cudeńko. No i u nas te zmiany najczęściej pojawiają się w okolicach brzuszka, ramion i rączek. U mnie na przykład są to nogi, więc totalnie inne miejsca niż ma moje dziecko. No natomiast wiadomo, każdy przypadek jest inny i inaczej to u każdego wygląda. Mam nadzieję, że przejdzie to w okres remisji i po prostu nie będzie musiał się z tym borykać, bo jak dobrze wiecie albo nie wiecie, to jest bardzo upierdliwe, to jest ciężkie i może ktoś sobie pomyśli, że to jest tylko choroba skóry, ale naprawdę to potrafi wykończyć psychicznie, potrafi naprawdę być uciążliwe i no nie życzę nikomu tego.